Szukasz deski do paddle surfingu, która łączy jakość, stabilność i dobrą cenę? W tym filmie przedstawiamy najlepsze deski do paddle surfingu o najlepszym stosunku jakości do ceny. Od modeli dmuchanych, idealnych dla początkujących, po bardziej zaawansowane opcje dla tych, którzy szukają wydajności podczas długich wypraw. Przeanalizujemy stabilność, łatwość transportu, trwałość materiałów oraz oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł znaleźć idealną deskę na swoje wodne przygody. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdują się w opisie. Numer jeden. DURAERO. Zestaw dmuchanej deski do stand-up paddling to doskonały wybór dla osób poszukujących wszechstronności i zabawy na wodzie, czy to na jeziorach, rzekach czy morzu. Ten kompletny zestaw zawiera wytrzymałą i lekką deskę dmuchaną, którą łatwo transportować i przechowywać. Idealną dla osób ceniących przygodę i wolność wiosłowania gdziekolwiek chcą. Projekt deski pozwala na łatwe utrzymanie równowagi i płynny postęp, nawet jeśli jesteś początkującym lub chcesz się zrelaksować, podziwiając krajobraz. Dodatkowo deska wyposażona jest w siedzisko kajakowe, które pozwala szybko przekształcić deskę paddle w kajak i urozmaicić doświadczenia zgodnie z aktualnym nastrojem. Deska posiada antypoślizgową nakładkę, która zapewnia komfort i bezpieczeństwo, a także praktyczny kickpad z tyłu, poprawiający kontrolę podczas manewrów. Zestaw zawiera trzy płetwy regulowane do różnych warunków wodnych, zapewniające stabilność i kierowanie oraz regulowaną podwójną wiosło dostosowane do wzrostu i preferencji użytkownika. Ponadto pakiet zawiera wszystkie niezbędne akcesoria, abyś był gotowy na wodę, od pompki przez torbę transportową, linkę bezpieczeństwa, po zestaw naprawczy. Wszystko zostało zaprojektowane tak, byś mógł skupić się wyłącznie na maksymalnej przyjemności. To idealny wybór dla tych, którzy szukają komfortu, zabawy i kompletnego doświadczenia w sportach wodnych. Wszystko w jednym zestawie. Numer dwa. AQUAPLUS. Dmuchana deska paddle AQUAPLUS to idealna towarzyszka dla tych, którzy szukają pełnego i komfortowego doświadczenia na wodzie. Niezależnie czy jesteś początkujący, masz trochę doświadczenia, czy jesteś już ekspertem w sportach wodnych. Jej design zapewnia stabilność i bezpieczeństwo, pozwalając na pewne wiosłowanie zarówno na spokojnych jeziorach, jak i rzekach czy morzu. Antypoślizgowa powierzchnia gwarantuje dobrą przyczepność w każdej chwili, co pomaga utrzymać równowagę i cieszyć się wyprawą bez obaw. Deska zawiera regulowane wiosło, bardzo praktyczne, by dopasować się do różnych wzrostów i stylów wiosłowania, oraz wydajną pompkę, która ułatwia szybkie pompowanie przed każdą przygodą. Do zestawu dołączony jest też wytrzymały i wygodny plecak podróżny, idealny do transportu deski i wszystkich akcesoriów w dowolne miejsce. Czy to na wycieczkę nad jezioro, wakacje na plaży, czy po prostu popołudnie na świeżym powietrzu. AQUAPLUS zaprojektowała ten zestaw z myślą o komforcie i łatwości użytkowania, pozwalając młodym i dorosłym cieszyć się wolnością i zabawą, jaką oferuje stand-up paddle.
Cały komplet jest tak zaprojektowany, byś spędzał więcej czasu na wodzie, a mniej na martwieniu się o sprzęt. Numer trzy. HUIKE dmuchana deska. Paddle Surf HUIKE to doskonała opcja dla tych, którzy chcą maksymalnie cieszyć się dniami na wodzie z pełnym komfortem i pewnością. Ten model wyróżnia się dużą stabilnością i wytrzymałością, co czyni go idealnym towarzyszem zarówno dla początkujących, jak i bardziej doświadczonych, którzy szukają niezawodnego produktu. Wykonana z wysokiej jakości materiałów deska HUIKE oferuje stabilną i bezpieczną platformę, pomagając utrzymać równowagę i spokojnie wiosłować na każdym rodzaju powierzchni – jezioro, rzeka czy morze. Jej konstrukcja została zaprojektowana tak, by ułatwić transport i przygotowanie, ponieważ będąc dmuchaną, łatwo ją złożyć i zabrać ze sobą wszędzie. W zestawie znajdują się też wysokiej klasy akcesoria, które znacznie wzbogacają doświadczenie, takie jak lekkie i wytrzymałe aluminiowe wiosło, komfortowo dopasowujące się do każdego użytkownika, a także linka bezpieczeństwa, pompka i torba transportowa. Wszystko jest zaprojektowane tak, byś mógł się skupić tylko na czerpaniu radości z pływania. HUIKE stworzyło wszechstronną i solidną deskę idealną do przeżywania niezapomnianych chwil na świeżym powietrzu, odkrywania nowych tras lub po prostu relaksu i kontaktu z naturą. Numer cztery. GLIMNIS. Dmuchana deska paddle surf GLIMNIS jest idealna dla tych, którzy szukają wszechstronnej, wytrzymałej i łatwej w użyciu opcji, by cieszyć się wodą w każdej chwili. Jej stabilny i antypoślizgowy design pozwala zarówno młodszym, jak i dorosłym utrzymać równowagę i pewnie wiosłować, niezależnie czy uczą się, czy są już zaawansowanymi paddle surferami. GLIMNIS stworzył lekką i kompaktową deskę, łatwą do transportu, idealną dla tych, którzy chcą eksplorować jeziora, rzeki lub cieszyć się falami na plaży bez komplikacji. Zestaw zawiera regulowaną pompę powietrza, która umożliwia szybkie napompowanie deski wraz z kompletnymi akcesoriami ułatwiającymi przygotowanie i użycie od pierwszej chwili. Zawiera również ergonomiczne i regulowane wiosło, zaprojektowane, by zapewnić komfort każdemu użytkownikowi i dopasować się do różnych stylów wiosłowania. Wszystkie detale deski GLIMNIS są przemyślane, by zapewnić bezpieczeństwo i trwałość, pozwalając Ci skupić się tylko na radości z pływania. Niezależnie od tego, czy planujesz spokojne spacery, sporty wodne z rodziną, czy chwilę relaksu, ta deska jest idealnym towarzyszem, by przeżywać przygody na świeżym powietrzu i korzystać z każdego dnia w pełni.